Dziś poznasz władców z dynastii zasiadającej na polskim tronie na początku XVIII wieku. Dowiesz się, jakie były przejawy kryzysu Rzeczpospolitej w czasach panowania Wettinów, a także jakie projekty reform ogłoszono w połowie XVIII wieku. Zapraszam! Gdy zmarł Jan III Sobieski w 1697 roku, na tronie polskim zasiadł August II Mocny, władca z dynastii Wettinów, książę Saksonii, czyli jednego z państw niemieckich. A Polska i Saksonia połączyły się poprzez unię personalną. Władca swój przydomek zyskał dzięki niezwykłej sile fizycznej. Podobno potrafił gołymi rękoma złamać żelazną podkowę. August II chciał wzmocnić swoją władzę w Polsce, wzorując się na ustroju, jaki panował we Francji za czasów Ludwika XIV. W imieniu Saksonii zawarł więc sojusz z Rosją, która prowadziła ze Szwecją wojnę północną. Król planował, że po zwycięstwie Rosji uzyska w Polsce silną pozycję, a co za tym idzie, będzie mógł przeprowadzić w kraju reformy. Jego plan się nie powiódł. Szwecja w 1702 roku pokonała Rosjan i Sasów, a na dodatek wkroczyła na terytorium Rzeczpospolitej. Co w tej sytuacji zrobił August II Mocny? Uciekł do Saksonii, porzucając polski tron. Ciekawostka? To pałac Zwinger. Wybudowano go w latach 1709-1732 w Dreźnie, stolicy Saksonii, z inicjatywy Augusta II Mocnego. Dziś rezydencja ta jest uważana za jeden z najwspanialszych zabytków barokowych. Część szlachty na nowego króla wybrała Stanisława Leszczyńskiego. Miał on poparcie Szwecji, a pamiętajmy, że wtedy szwedzkie wojska dalej stacjonowały na terenie Rzeczpospolitej. Wszystko się zmieniło, gdy w 1709 roku Rosjanie pokonali Szwedów w bitwie pod Połtawą. August II Mocny wrócił do kraju i odzyskał porzucony tron. Znów próbował on wzmocnić swoją władzę poprzez zniesienie wolnej elekcji i liberum veto. Szlachta, która nie chciała do tego dopuścić, zawiązała konfederację przeciwko królowi w obronie swoich przywilejów. August II Mocny, który obawiał się, że władzę straci, zawarł ugodę z konfederatami, a zrobił to za pośrednictwem Rosji, która, aby wywrzeć nacisk na Polakach, wprowadziła do kraju swoje wojska. W 1717 roku na Sejmie Niemym zatwierdzono porozumienia króla ze szlachtą. Skąd taka nazwa? Otóż w obawie, że Sejm zostanie zerwany, zabroniono posłom i senatorom wypowiadania się. Głos miały jedynie wcześniej wyznaczone osoby. Poza tym uchwalono podatki na utrzymanie stałego wojska, ale zmniejszono liczbę żołnierzy do 24 tysięcy. Ograniczono władzę Senatu i wpływy hetmanów. Z kolei król nie mógł wypowiadać wojny bez zgody Sejmu, nie wolno mu też było opuszczać na długo terytorium Rzeczpospolitej. Większość saskich urzędników została z kraju usunięta, wprowadzono też zakaz budowy świątyń innych niż katolickie. Ciekawostka? To Order Orła Białego. Tak wygląda on obecnie. Jest to najstarsze, a zarazem najwyższe odznaczenie w naszym kraju. Zostało ono ustanowione za czasów Augusta II Mocnego.
W 1733 roku zmarł August II Mocny, a polska szlachta znów stanęła przed koniecznością wyboru nowego króla. Zwołano więc sejm, który miał przygotować wybory nowego władcy. Uchwalono, że nowym królem nie może być cudzoziemiec. Szlachta znów wybrała Stanisława Leszczyńskiego, który cieszył się poparciem Francji. Nie spodobało się to Rosji, która wprowadziła do Polski swoje wojska, które miały osłonić niewielką grupę szlachty, która ogłosiła królem Augusta III, syna Augusta II Mocnego. W Polsce nowego króla zwano Sasem. Podzielona szlachta doprowadziła do wybuchu wojny domowej. Był to bardzo burzliwy okres. Zdarzało się wielokrotnie, że stronnicy jednego kandydata przechodzili na drugą stronę. Stąd wzięło się powiedzenie od sasa do lasa, odnoszące się do ludzi, którzy mają sprzeczne poglądy i często zmieniają zdanie. Ostatecznie wygrali zwolennicy Augusta III. To portret Augusta III Sasa, który zasiadał na polskim tronie w latach 1733-1763. Na portrecie przedstawiono go w polskim stroju, choć w rzeczywistości w kraju spędzał on niewiele czasu. Przyjeżdżał jedynie do Wschowy, miejscowości położonej przy granicy z Saksonią, a po załatwieniu spraw państwowych wracał do Drezna. A to Stanisław Leszczyński, który był królem Polski w latach 1704-1709 i 1733-1736. Gdy doszło do wojny domowej z Augustem III, poparły go władze Gdańska i to właśnie w tym mieście się schronił. Gdy przegrał, powrócił do Francji i do swojej córki, która była żoną Ludwika XV. Dożywotnio władał on księstwem Lotaryngii. To pałac Saski. W 1713 roku zakupił go August II Mocny, a następnie przebudował, wzorując się na francuskim Wersalu. Pałac był siedzibą zarówno Augusta II, jak i jego syna, Augusta III. Odbywały się tu liczne koncerty i przedstawienia teatralne. Obok założono ogród, do którego wstęp miał każdy, kto był odpowiednio ubrany. Stał się on ulubionym miejscem warszawiaków. Na początku XIX stulecia pałac przebudowano w stylu klasycystycznym. W 1944 roku, po upadku Powstania Warszawskiego, budynek został zniszczony przez Niemców. Jak mówiłam, August III w Polsce bywał rzadko. Zamiast niego władzę sprawowali urzędnicy. Wszystkie sejmy, z wyjątkiem dwóch, jakie zwołano za jego panowania, zostały zerwane lub nie podjęły żadnych uchwał. To też przez te 30 lat nie wprowadzono w kraju żadnych reform. Wolność szlachecka zmieniła się w anarchię, czyli stan chaosu i samowoli. Polska słabła, a jej sąsiedzi stawali się coraz silniejsi. Ponadto na terenie Rzeczpospolitej stacjonowały rosyjskie wojska, a zachód kraju był regularnie łupiony przez armię pruską. Mimo to za panowania Augusta III nie wybuchały żadne konflikty zbrojne, a to pozytywnie wpłynęło na gospodarkę. Zwiększyła się produkcja zboża i artykułów rolnych. Rozwinął się handel zagraniczny, zwłaszcza z Saksonią i Turcją. W tym okresie zbudowano wiele zdobionych pałaców, kościołów, odbudowano także miasta zniszczone w trakcie poprzednich wojen. Rozwijała się kultura. Powstała operalnia, budynek, w którym organizowano przedstawienia teatralne dla publiczności. Rozbudowano Zamek Królewski w Warszawie i wyremontowano zamek na Wawelu.
August III wspierał także naukę. Ufundował kilkaset stypendiów, dzięki czemu młodzi ludzie mogli kształcić się za granicą. Ciekawostka. Z tego okresu pochodzi powiedzenie za króla Sasa jedz, pij i popuszczaj pasa. Odnosiło się ono do wzrostu dobrobytu w kraju przy jednoczesnym upadku moralnym polskiej szlachty, która spędzała czas na pijaństwie, nie dbając o sprawy kraju. Rządy Wettinów określa się też jako epoka saska. W tym czasie zaczęły docierać do Polski idee oświeceniowe. Wykształceni obywatele niepokoili się stanem państwa, w szczególności brakiem reform, zrywaniem sejmów, pustym skarbcem czy niewielką armią. Krytykowano samowolę magnatów, którzy dogadywali się z obcymi państwami kosztem kraju i szlachtę, która nie chciała zmian. Pojawiły się głosy o konieczności przeprowadzania reform. Były król Polski Stanisław Leszczyński napisał rozprawę pod tytułem Głos wolny, wolność ubezpieczający. Postulował, by ograniczyć liberum veto i zwiększyć liczebność armii do 100 tysięcy żołnierzy. Administracją mieli kierować kompetentni urzędnicy, a chłopi mieli otrzymać wolność osobistą. Pańszczyzna miała być zamieniona na czynsz. Propozycja Stanisława Leszczyńskiego nie zyskała aprobaty szlachty, a część z jego propozycji wdrożono dopiero pod koniec XVIII wieku. A to Stanisław Konarski, członek zakonu pijarów, publicysta, dramatopisarz i nauczyciel. W swoim dziele o skutecznym rad sposobie krytykował wady ustrojowe Rzeczpospolitej, takie jak liberum veto, wolna lekcja czy konfederację. Postulował całkowite zniesienie liberum veto. Proponował, by odtąd głosowania w Sejmie przebiegały zgodnie z zasadą większości głosów. Dodatkowo Stanisław Konarski, świadomy jak ważne jest wykształcenie, w 1740 roku założył szkołę collegium nobilium. Była ona przeznaczona dla synów magnatów i bogatej szlachty. Młodzież kształcono w poczuciu odpowiedzialności za kraj. W innych szkołach także wprowadzono zmiany w nauczaniu i wychowaniu. Dodatkowo w 1747 roku bracia biskupi Józef i Andrzej Załuscy otworzyli pierwszą w Polsce bibliotekę publiczną, zwaną po prostu Biblioteką Załuskich. Mieściła się ona w pałacu, który bracia zakupili specjalnie w tym celu. Biblioteka w swoich zbiorach posiadała około 400 tysięcy druków i rękopisów. W 1925 roku przed Pałacem Saskim odsłonięto grób nieznanego żołnierza. Powstał on, by uhonorować polskiego bojownika, który zginął w latach 1918-1919 podczas polsko-ukraińskich walk o Lwów. W 1944 roku, jak wspomniałam, Niemcy wysadzili Pałac Saski, ale ocalało kilka rzędów kolumn i właśnie symboliczna mogiła nieznanego żołnierza. Dziś jest to miejsce upamiętniające wszystkich, którzy polegli za ojczyznę. W pobliżu są też urny z ziemią przywiezioną z miejsc ważnych bitew i tablice upamiętniające Polaków walczących za swój kraj. Zawsze płonie tu znicz pamięci, a żołnierze Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego pełnią tu wartę honorową.
Zapamiętaj najważniejsze. W 1697 roku królem Polski został August II Mocny z saskiej dynastii Wettinów. W ten sposób Rzeczpospolita i Saksonia zawiązały unię personalną. Po śmierci Augusta II królem Polski został jego syn, August III zwany Sasem. Plany wzmocnienia władzy królewskiej przez Augusta II Mocnego sprowadziły na Rzeczpospolitą wojnę północną, doprowadzając do utraty przez monarchę polskiego tronu. Brak reform w czasach saskich, osłabienie władzy królewskiej, rosnąca samowola szlachty i magnatów przyczyniły się do upadku pozycji Rzeczpospolitej na arenie międzynarodowej. W sprawy wewnętrzne Polski zaczęły ingerować rosnące w siłę państwa sąsiednie, Rosja i Prusy. Za panowania Wettinów powstały pierwsze programy reform. Ich autorami byli Stanisław Leszczyński i Stanisław Konarski. Proponowali oni m.in. zniesienie wolnej elekcji, liberum veto oraz zwiększenie liczebności armii.